Ale musimy utrzymać naszą zagrywkę w grze i musimy coś też podbić Rosjan. Bez obrony nie wygramy meczu.
Wracamy do naszego pierwszego ustawienia. Było kilka zmian. No, boisko wydawało się, że tam był aut, ale nie protestują zbytnio nasi zawodnicy, a więc jeden do zera dla Rosjan. Michał Winiarski, Daniel Pliński, Paweł Zagumny, Mariusz Wlazły, Łukasz Kadziewicz, Sebastian Świderski, Piotr Gacek. Rosjanie także bez zmian, tak jak w pierwszym secie. Dobrze, Piotr Gacek, kapitalnie, właśnie tak, na takie odpowiedzi czekamy. Jeśli z Rosjanami, to już wielokrotnie mówiliśmy, będziemy grać na styk, oni też tej presji nie wytrzymują.
Bardzo koncentrował się na tym czasie między po pierwszym secie, przed drugim. Raul Lozano właśnie na rozmowie ze środkowymi, bo wie, co to znaczy blok i wyblok na Rosjan.
Abramowa zagrywamy, no i na Grankina trzeba uważać. Kiwa,
Pokazał w kilku meczach nam, które mieliśmy okazję oglądać, atak z lewej ręki. Ja nawet nie wiem do końca, on nie jest leworęczny, bo wykonuje zagrywkę z prawej ręki, ale potrafi uderzyć lewą ręką również.
ale potrafi uderzyć.
Nie tylko kiwnąć.
Właśnie młody rozgrywający Grankin mylił się także w pierwszym secie, jeśli chodzi o zagrywkę, a więc na razie nie odskakują nam Rosjanie i to jest bardzo ważne. Ważne, aby nam się udało teraz odskoczyć na kilka punktów.
Tak, patrzę, czy Rosjanie wyszli, oni chyba troszeczkę zrobili winne ustawienie.
Przesunęli ustawienie i o dwa, jeśli się nie mylę, ale to może teraz zostawmy.
Co dziwne, zespół wygrywający próbuje jakiegoś ominięcia. Nie wiem, czy nie szykują się po prostu swoim najlepszym blokiem na naszego Mariusza Wlazłego. Zaraz zobaczymy, Mariusz dojdzie do siatki i wpadnie właśnie na blok Kazakowa z Połtawskim. Zresztą on już na taki blok wpadał, więc tutaj to chyba... No zobaczymy. Rosjanie zrobili, zdaje się, przesunięcie. Nasi zawodnicy grają normalnie.
Na razie Abramow na zagrywce, przed chwilą w udanym ataku, teraz dobrze Piotrek Gacek, świetnie Mariusz Wlazły, bez żadnych kompromisów, tak jak w pierwszym secie, raz tam dał się złapać, ale potem nie zrobiło to na nim żadnego wrażenia. trzy do trzech.
Na pełnym zasięgu, trzymając kierunek naprawdę nie do zatrzymania.
pięćdziesiąt sześć procent w ataku, prawie pięć na dziewięć skończonych.
No wreszcie taktyczna, mocniejsza zagrywka Pawła Zagumnego w stronę Kosariewa.
Troszeczkę odrzuceni Rosjanie od siatki, będą mieli kolejną piłkę w górze. Semen Połtawski, szkoda, ale chyba antenka, antenka chyba po ataku Połtawskiego.
Blockout.
A nie, jednak.
Nie, nie, blockout, odwrotna interpretacja.
No zobaczmy, zobaczmy raz jeszcze.
No tak, piłka i to chyba nasi niestety dotknęli gdzieś być może ciałem w siatkę, a to również wtedy drga antenka.
Tak, wpadli zawodnicy.
Nieważne, punkt dla Rosjan.
Aleksiej Kazakow. Dobrze, dobrze, Piotr Gacek, to już można coś z tego zrobić. Opadał tam Daniel Pliński, nie miała tempa ta piłka. Taką dozą ryzyka właśnie obdarzone jest rozegranie z trzeciego metra. Będą mieli kontrę Rosjanie. Połtawski fault atakuje. No nie wiem.
Po bloku. No tak, sędzia główny pokazuje po bloku.
A jednak blok.
Znowu za niskie u nas obrony, bardzo nerwowo wszystko się odbyło. Na niskich takich wysokościach atakujący ledwo co przebijali to plasując. Rosjanie wprawdzie też nie stworzyli sobie dobrej sytuacji do ataku, ale Grankin gra taką wysoką, spokojną piłką.
W miarę dobre to przyjęcie. Michał Winiarski męczy się tam na prawym ataku. Mariusz Wlazły po potrójnym bloku, po podwójnym, po rękach
Jedyny, który nie ma żadnego kompleksu i zahamowań, spokojnie, oj, ładnie po kierunku widział.
Aleksieja Kuleszowa. No, ściągnął teraz, ale ominął bardzo ładnie. Czwarty punkt dla reprezentacji Polski. Michał Winiarski.
No musi tu się Michał włączyć i ze swoją zagrywką, dobrym potem przyjęciem i również na siatce pomóc trzeba Mariuszowi.
No, męczył się tam Granki. Dobrze, Paweł Zagumny. Można wystawić tę piłkę przez Daniela Plińskiego. Jest Mariusz na opadający blok. Troszkę chyba wyrzucony za antenkę, a więc Rosjanie. No, w barkę trafiony Paweł Zagumny. Świetny to był atak Aleksandra Kosariewa.
Tak, i siła ogromna i dobry kierunek utrzymany. Chyba się nastawialiśmy w bloku na skos. Nie, się, nie gra się łatwo. Myślę, że powinniśmy też popróbować do wyższych piłek ustawić jednak potrójny blok. Na razie nic nie bronimy.
Semen Połtawski, no to jest zawodnik, który narobił nam tu szkód swoją zagrywką. Nie teraz, na całe szczęście. Jeszcze raz Mariusz, pojedynczy blok Aleksandra Kosariewa.
Ściągał, ściągnął Mariusz, nie popatrzył teraz, chyba widząc pojedynczy blok, no po prostu włączył maksymalny atak, a zapomniał troszkę o kierunku. Mają po prostu ustawionego w obronie Werbowa, jemu otwierają korytarz, a zamykają środek boiska, blokując na pojedynczym bloku. O tym musi pamiętać Mariusz. To jest taktyka współpracy też bloku.
Mocno Połtawski, ale poprawiło się nasze przyjęcie zagrywki. Jeszcze raz do poprawki Mariuszowi. On się tutaj nie deprymuje jednym czy drugim blokiem i cała chwała właśnie dla tego zawodnika.
Zgadza się. Teraz widział, że jest dwublok i po prostu utrzymał kierunek. Blok out bardzo mocno. Musi tylko się skoncentrować wtedy, gdy o dziwo ma pojedynczy blok. Nie zapominać, że trzeba dalej mimo wszystko utrzymać kierunek ataku.
Daniel Pliński, to są tylko dwa punkty przewagi Rosjan. Na pewno stać jeszcze tutaj naszych Kosariew, doskonale ustawiony Paweł Zagumny, środek, druga linia, piłka sytuacyjna. Werbow znowu pokazuje klasę. Świetnie złapany Semen Połtawski, cieszą się nasi zawodnicy. Może to ich poderwie do walki. Czasami taka jedna piłka wszystko potrafi zmienić.
No i wreszcie żeśmy podbili jakąś jedną piłkę w obronie. Zaczął Paweł Zagumny. Zobaczymy. Pochodziła wreszcie piłka i to ugraliśmy. Rosjanie nie lubią, jak przegrywają piłkę mającą kilka razy po swojej stronie.
Z trudem tam Kosariew, Połtawski. No on też y, myli się, ale nieczęsto.
Rzadko popełnia dwa błędy pod rząd. Na to musimy też sobie zdawać sprawę, że tu każda okazja do zdobycia punktu jest jakby bezcenna i szans wielu do poprawek nie ma. Jest na pewno lepiej niż w pierwszym secie, ale no dalej na pewno jest spora przewaga Rosjan cały czas na siatce.
Jeszcze raz Połtawski. Tak jest, to jest jego kolejny dobry atak. Pierwsza przerwa techniczna w pierwszym secie, a Państwo sobie mogą pooglądać z różnych ujęć dobre ataki Połtawskiego.
Nie grają Rosjanie środkiem, bardzo minimalną ilość, to są pojedyncze ataki, ale no kilka razy uderzyli. Natomiast mam wrażenie, że Grankin wystawia na tyle czytelnie, przynajmniej z naszej perspektywy patrząc, że nasi zawodnicy mogliby spróbować odskoczyć czasami trójblokiem. E, nie podbiliśmy jeszcze ani jednego ataku, no może jeden e, zawodników rosyjskich na czysto. Trzeba chyba szukać szansy wzmocnienia bloku, bo wyblok daje nam szansę do podbicia, natomiast czysto przechodzące piłki są za mocne.
Zobaczymy, jak będą realizować uwagi Raula Lozano zawodnicy. Lepiej na pewno niż w pierwszym secie. dziewiętnaście do dwudziestu pięciu przegrany przez naszą reprezentację. Teraz znowu trzeba skoncentrować się na dobrym przyjęciu zagrywki. Aleksander Kosariew.
No i tu się ułożyło nieźle, bo tu Abramow, Grankin z Kuleszowem to jest najniższa trójka jakby tu na boisku.
Jest Sebastian Świderski, przedarł się przez blok, ale tam w obronie znów kapitalnie Aleksiej Werbow. No i właśnie, jeśli nie skończymy tutaj przy takim uderzeniu, Rosjanie odwracają natychmiast, bardzo trudni do zatrzymania.
No nie może skończyć dzisiaj nic. Rozpisanego mają, zdaje się, Świderskiego najlepiej z naszych zawodników. Charakterystykę jego ataku, a Sebastian no nie może znaleźć, a może i trochę szczęścia brakuje w tym momencie. Werbow gra kapitalnie.
Na piąty metr to przyjęcie, Mariusz Wlazły wyrzucony za antenkę, nic tam wielkiego nie mógł w tym ataku zrobić. Rosjanie punktują nas i zaczyna to znowu wyglądać bardzo źle.